Golizny w Polsce jest tak dużo, że nie sądziliśmy, że aż tyle osób to zaciekawi.
Ludzie się tym interesują i im się to bardzo podoba.
Żadna drużyna w Polsce nie wybiła się tak szybko.
To na pewno była dobra decyzja i nikt w tej chwili jej nie żałuje.
Pierwszą setkę zdjęć musieliśmy zrobić w bieliźnie, żeby ich przekonać. Później przekonaliśmy ich tak samo szybko, że kończy nam się czas w studiu, musimy wreszcie zrobić te konkretne zdjęcia.
Niektórzy się wstydzili, niektórzy nie.
Dziewczyna, partnerka czy żona być może nie miała za złe, że jej mąż tutaj nago paraduje w jakimś kalendarzu?
Bardziej miała za złe, że inne kobiety zaczęły pisać i zwracać uwagę.
Szum jest naprawdę duży. Większość zawodników to są już ludzie, którzy ze sportem mieli kontakt.
Kończąc koszykówkę, powstała ta drużyna, więc można powiedzieć, że w cugu przerzuciłem się do Królewskich.
Podoba mi się tutaj forma treningów i forma tego, co się dzieje na boisku.
Trzeba naprawdę dużo poświęcić, żeby wytrenować dobrego zawodnika.
Sprzęt, to wszystko kosztuje dużo, ponieważ no jak gdyby wszystko trzeba ściągać ze Stanów.
Średni ekwipunek, powiedzmy, futbolisty to jest od 1000 do 1500 zł.
Jak minie boom na euro, to ten sport ma bardzo duże szanse, żeby zaistnieć.
Dawniej graliśmy finały naszej ligi na jakichś małych boiskach w Chełmie, w Bielawie i tak dalej. W tym roku finał będzie się odgrywał na Stadionie Narodowym, 2 tygodnie po Mistrzostwach Europy.
Ten sport jest bardzo rozwojowy dla zawodnika, jeżeli ktoś ma ochotę, prawda, żyć sportem.